Dzień dobry, cześć wszystkim zawodnikom i trenerom i oczywiście kibicom. Drugi dzień zmagań klas ILCA 7, ILCA 6 i ILCA 4. Podobnie jak wczoraj, komisja regatowa planuje rozgrywać zawody na akwenie B, czyli w prawo od wyjścia z Górek Zachodnich. Prognozy na dzisiaj są nieco lepsze niż w dniu wczorajszym. Miejmy nadzieję oczywiście, że się sprawdzą. W tej chwili mamy już do czynienia z rozwojem kierunku wschodniego. Na akwenie jeszcze nie ma zbyt dużo wiatru. Za chwileczkę popłyniemy, sprawdzimy i zdecydujemy, czy poczekamy chwilę na brzegu, żeby te warunki się ustabilizowały i na przykład opóźnimy o około 30-45 minut planowany pierwszy start w dniu dzisiejszym. Te decyzje oczywiście będą komunikowane na maszcie flagowym. Na tą chwilę jest plan, aby punktualnie na 11 zaprosić wszystkich zawodników na start, ale oczywiście oczekujemy ostatecznych decyzji po wizycie na akwenie regatowym. Plan na dzisiaj, jeżeli prognozy się sprawdzą i będzie 10 do 12 węzłów wiatru, chciałbym rozegrać możliwie najwięcej wyścigów w tych warunkach, aby na jutrzejszy, ostatni dzień zostawić do rozegrania na przykład tylko dwa wyścigi. Także być może dzisiaj spodziewajcie się czterech wyścigów, ale podkreślam, nic na siłę, jeżeli będą bardzo dobre warunki wiatrowe, to oczywiście plan na dzisiaj jest minimum 3, a może rozegramy czwarty wyścig. Także obserwujcie tablicę, zapraszam na profil Facebooka, zapraszam na NordCup TV na YouTube, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia na